O, proszę bardzo, widać, słychać, że R M F Max, dobra, już, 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 już. Postanowiłem być takim radiowym, radiowym Bear Gryllsem. Nie wiem, czy mi się uda, zrobię to sam, postanowiłem, ale chodzi o to, że to jest właśnie sprawa między nami, między tobą a mną, bo to właśnie do mnie wysyłacie swoje najtrudniejsze definicje, z jakimi spotkaliście się w trakcie własnych studiów. Wykładowcy się o tym nie dowiedzą, obiecuję, skrzyżowane palce, ale a propos y, studiów, właśnie ostatnio nawet słyszałem, y, taki suchar mi sprzedali, że rozmawia dwóch studentów, jeden pyta drugiego, a ty ile zawaliłeś egzaminów podczas sesji? A on odpowiada, pięć, łącznie z jutrzejszym. Suchar taki, że można pić do jutra. Co będę pił? Taki specyfik, Plusz Active Forte konkretnie. On musuje, ja będę opowiadał. Plusz Active Forte, ten oto wspomagacz na sesję jest do zdobycia codziennie w programie Hity są wasze w R M F Max. Jedna osoba wygrywa go za najtrudniejszą definicję dnia, powiedzmy. Natomiast jednocześnie trafia do finałowej piętnastki, która zawalczy, jedna osoba zawalczy o piętnaście tysięcy złotych na roczny czynsz studenckiego mieszkania. Chyba warto. Wchodźcie na R M F max kropka p l, tam szukajcie konkursu Pamięć definitywna, a ja już piję zdrowie za wasze i nasze egzaminy.